Dbam o siebie, bardzo cenię sobie swoje zdrowie, to jest chyba największa wartość, jaką w życiu mamy. Nie wyobrażam sobie takiej sytuacji, gdzie lekarz razem ze mną nie dba o moją profilaktykę. Dla mnie taką profilaktyką w kontekście wizyt u ginekologa jest cytologia. Na wizytę u ginekologa staram się zgłaszać nie rzadziej niż co najmniej raz w roku, więc zazwyczaj to badanie cytologiczne również jest wykonywane raz w roku.
Cytologia jest podstawowym badaniem w profilaktyce raka szyjki macicy. Pozwala wykryć nam zmiany na bardzo wczesnym etapie, które są praktycznie w stu procentach wyleczalne. Proponujemy ją wykonywać każdej pacjentce przynajmniej raz na trzy lata.
Cytologię powinny wykonywać wszystkie kobiety, niezależnie od tego, czy współżyją, czy nie. Pierwsza cytologia powinna być wykonana nie później niż w dwudziestym piątym roku życia.
Na jednej z ostatnich wizyt mój lekarz wspomniał mi o cytologii płynnej, jakby mówiąc wprost, że daje ona dokładniejszy wynik, jest większa skuteczność tego badania, więc ma niewątpliwie większe zalety niż cytologia tradycyjna, której dotychczas byłam poddawana.
Należy pamiętać, że rak szyjki macicy powstaje najczęściej na podłożu infekcji wirusem H P V. Dlatego badanie możemy rozszerzyć o pobranie badania w kierunku właśnie wirusa brodawczaka ludzkiego. To badanie rekomendujemy przede wszystkim kobietom po trzydziestym roku życia.
Wirus brodawczaka ludzkiego jest bardzo powszechny w populacji i dosyć łatwo jest się nim zarazić. Szczęśliwie nie każde zakażenie H P V grozi rozwojem raka. Większość ulega samowyleczeniu, czyli organizm sam sobie z tym zakażeniem radzi.
Młodszym kobietom rekomendujemy wykonanie badania cytologicznego, ponieważ u nich infekcja wirusem H P V ma zazwyczaj charakter przejściowy. Pobieramy materiał, wykonując kilka okrężnych ruchów. Dla pacjentki nie ma różnicy, czy pobieramy cytologię klasyczną, czy pobieramy cytologię płynną, ponieważ sposób pobrania jest identyczny.
Cytologia płynna jest nowocześniejszym badaniem, w którym szczoteczka, którą pobierany był materiał, wkładana jest do specjalnego pojemnika z płynem utrwalającym i całość trafia do laboratorium. Dzięki temu wynik cytologii płynnej jest dokładniejszy.
Czułość w przypadku cytologii płynnej jest o dziesięć procent wyższa niż w przypadku cytologii klasycznej. Natomiast rozszerzając badanie o pobranie genotypowania wirusa H P V, Czułość zwiększamy do dziewięćdziesięciu procent. Jeśli wynik wychodzi nieprawidłowy, mamy wtedy informację, którym genotypem wirusa pacjentka jest zakażona.
Wynik cytologii mówi nam, czy komórki są prawidłowe, czy nieprawidłowe. Jeżeli są nieprawidłowe, to jest opisane, jakie nieprawidłowości zaobserwowano, co daje szansę położnej czy lekarzowi dalej w odpowiedni sposób zaopiekować się pacjentką.
Uzyskując wyniki ujemne, to znaczy prawidłowy wynik cytologii i ujemny wynik badania w kierunku H P V, badanie możemy powtórzyć po pięciu latach.